Tekst manny na 2 grudnia. Przeto teraz czemu zwlekasz? Wstań, a ochrzcij się. Dzieje apostolskie, rozdział 22, werset 16. Komentarz parauzyjny. Jest w tym zwrocie bezpośredniość godna naśladowania przez wszystkich, którzy mają wpływ na innych i starają się wprowadzać ich na właściwą drogę. Nakłaniajcie takich do niezwłoczności w działaniu, do zupełnego posłuszeństwa, do pełnego wyznania Pana i prawdy. Jeśli nie są skłonni do natychmiastowego posłuszeństwa po tym, gdy oczy ich wiary ujrzały Pana, a uszy usłyszały Jego głos, będą jeszcze mniej skłonni po upływie pewnego czasu, gdy świat, ciało i diabeł powiedzą im: nie bądźcie krańcowi, bądźcie umiarkowani, nie poświęcajcie się całkowicie Panu. Wasi bliźni i przyjaciele pomyślą, że postradaliście zmysły, zaszkodzi to także waszym nadziejom i perspektywom, a przyjaciół zmieni we wrogów. Będzie to was zbyt dużo kosztowało, nie spieszcie się. Reprint numer 2823. Komentarz epifaniczny. Z naszego tekstu wynika, że Saul z Tarsu zwlekał z przystąpieniem do służby, do której upoważniały go okoliczności, doświadczenia i warunki, dopóki nie został zachęcony przez posłańca Pana. Jest on w tym dla nas przykładem. Mamy stać spokojnie i czekać na Pana, nawet jeśli okoliczności, doświadczenia oraz warunki wydają się nas popychać, dopóki słowo Pana przez swoje zasady, ducha i opatrzności nie zezwoli na działania, do których jesteśmy pobudzani. Lecz podobnie jak Saul, nie wahajmy się iść naprzód, gdy nakazuje nam to słowo Pana. Skuteczne opieranie się niewłaściwej presji działania oraz zwycięskie czekanie na Pana, aż On nakaże nam przystąpić do działania, a wówczas niezwłoczne posłuszeństwo jest dowodem osiągnięcia chwalebnego stopnia rozwoju charakteru. Prawdopodobnie na żadnym punkcie chrześcijańskiego charakteru nie jesteśmy próbowani częściej niż na tym, zwłaszcza jeśli jesteśmy wodzami ludu Pana. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Druga Mojżeszowa, rozdział 22, werset 29, z obfitości zboża i ciekących rzeczy Twych nie omieszkasz pierwiastek ofiarować, pierworodnego z synów Twoich oddasz mi.
Ewangelia Mateusza rozdział 8 wersety 21 i 22, a drugi z uczniów jego rzekł mu, Panie, dopuść mi pierwej odejść i pogrześć ojca mego, ale mu Jezus rzekł, pójdź za mną, a niechaj umarli grzebią umarłe swoje. Rozdział 19 wersety od 16 do 22, a oto jeden przystąpiwszy, rzekł mu, Nauczycielu dobry, co dobrego mam czynić, abym miał żywot wieczny? Ale mu on rzekł, przecz mnie zowiesz dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden, to jest Bóg, a jeśli chcesz wnieść do żywota, przestrzegaj przykazań. I rzekł mu, których? A Jezus rzekł, nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił fałszywego świadectwa, czcij ojca twego i matkę, i miłować będziesz bliźniego swego, jako siebie samego. Rzekł mu młodzieniec, tegom wszystkiego przestrzegał od młodości swojej, czegoż mi jeszcze nie dostaje? Rzekł mu Jezus, jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj majętności twoje, i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a przyszedłszy, naśladuj mnie. A gdy młodzieniec te słowa usłyszał, odszedł smutny, albowiem wiele miał majętności. Ewangelia Łukasza rozdział 9 wersety 61 i 62, rzekł też i drugi, pójdę za tobą, Panie. Ale mi pierwej dopuść pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. Rzekł do niego Jezus, żaden, który by przyłożył rękę swoje do pługa, a oglądałby się nazad, nie jest sposobny do Królestwa Bożego. Dzieje Apostolskie rozdział 24 werset 25, a gdy on rzecz czynił o sprawiedliwości i o powściągliwości, i o przyszłym sądzie, uląkł się Feliks i odpowiedział, już teraz odejdź, a gdy czas upatrzę, każę cię zawołać. Jozuego rozdział 24 werset 15, a jeśli się wam zda źle służyć Panu, obierzcież sobie dziś, komu byście służyli, chociaż bogi, którym służyli ojcowie wasi, co byli za rzeką, chociaż bogi amorejskie, w których wy ziemi mieszkacie, aleć ja i dom mój będziemy służyli Panu.
Pierwsza Królewska rozdział 18 werset 21, a przystąpiwszy Eliasz do wszystkiego ludu, rzekł: i długoż będziecie chramać na obie strony? Jeśli Pan jest Bogiem, idźcież za Nim, a jeśli Baal, idźcież za Nim. I nie odpowiedział mu lud i słowa. Izajasza rozdział 50 werset 7, bo panujący Pan wspomaga mnie, przetoż nie bywam pohańbiony. Dlatego postawiłem twarz moje jako krzemień, gdyż wiem, że pohańbiony nie będę. Pierwszy Koryntów rozdział 15 werset 58, a tak, bracia moi mili, bądźcie mocni, nieporuszeni, obfitujący w uczynku pańskim zawsze, wiedząc, iż praca wasza nie jest nadaremna w Panu. 2 Piotra rozdział 1 werset 10, przetoż, bracia, raczej się starajcie, abyście powołanie i wybranie wasze mocne czynili, albowiem to czyniąc, nigdy się nie potkniecie. Pieśni 1, 14, 203, 80, 94, 13, 25. Wiersze Brzasku, 44, Pieśń do chrztu. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5520. Pytania, czy w tym tygodniu chętnie byłam posłuszny, posłuszna? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.